Polowanie?
Na polowanie chciałem się wybrać od dłuższego czasu, ponieważ jestem miłośnikiem kulturalnej rozrywki. Bardzo się cieszę, że mój dobry przyjaciel Janek zdecydował się towarzyszyć mi tego wieczora.
Jestem.
Ale jak ty się ubrałeś?
Adekwatnie, tak jak na polowanie.
Ale my idziemy do teatru, na moją ulubioną sztukę, polowanie.
Myślałem, że to ja upoluję jakąś sztukę.
Nie, na razie chodź, musimy upolować jeszcze jakieś dobre miejsca.
Dobra, może mnie wezmą do obsady. A co ty tak kulejesz?
Daj spokój, coś mnie postrzeliło w pracy.
Nieciekawa sprawa.